Gostynin promuje się jako gmina przyjazna środowisku. Miasto dba o tereny zielone w centrum. Mamy kosze do segregacji odpadów na surowce wtórne, a nasze dzieci od najmłodszych lat uczone są w szkołach właściwych postaw proekologicznych. Postanowiliśmy sprawdzić, jak wyglądają zielone obrzeża naszego miasta. Udaliśmy się z kamerą w okolice osiedla Zatorze, gdzie niedaleko obwodnicy kilka tygodni temu strażacy walczyli z pożarem. Widok spalonej trawy i zwęglonych drzew może wpływać przygnębiająco na spacerowiczów. Jednak na szczęście wygląda na to, że przyroda zaczyna się regenerować. Niestety w okolicach pogorzeliska można też zobaczyć sterty śmieci. Obwodnica odcięła miasto od lasu, więc Straż Leśna nie narzeka teraz na podrzucane śmieci. Pozostają one w okolicach Zatorza po stronie miasta. Nic nie pomogą apele władz Gostynina, jeśli mieszkańcy sami nie zrozumieją, że działanie dla dobra ziemi służyć będzie im samym i następnym pokoleniom.